Paski na ręku, delfinki na lędźwiach i niechciane nudesy. Co łączy to wszystko? Bardzo dziwni klienci i bardzo dziwne tatuaże. Dzisiaj wracamy do serii z tatuatorami, ale nie bójcie się, tamte nie znikają, po prostu będą pojawiać się w międzyczasie. To, o czym dzisiaj posłuchacie, to najdziwniejsze dziary i najdziwniejsi klienci, jakich tatuatorzy spotkali, o których słyszeli, być może których <laughs> sami tatuowali. Dowiecie się o paru bardzo, bardzo dziwnych tatuażach. Ja jestem już po którejś kawce dzisiaj, więc tak trochę mnie nosi, ale mimo palpitacji serca od kofeiny nie mogę zapomnieć o moich wspaniałych patronach, którym z całego serca dziękuję za wspieranie kanału i tego, że może się rozwijać. Jeśli i wy chcecie dorzucić cegiełkę, to znajdziecie link w pierwszym przypiętym komentarzu pod tym filmem. A tymczasem pora chyba zaczynać opowieści o tych naprawdę popierdolonych tatuażach.
Z dziwnych dziar przyszedł do mnie kiedyś e, typowy Seba i chciał tribala. No ja się zgodziłem na tego tribala, bo to były moje początki, więc spoko, nie, poćwiczyć kreski, wypełnianie. Zrobiłem tego tribala, po czym spytał się, czy mu poprawię tatuaż. No spoko, ale co masz? I pociągnął e, spodnie i nad kostką miał znaczek Nike'a, który sobie sam wytatuował, jak był naćpany, tylko że w drugą stronę, więc stwierdził, że jak dorobimy mu oczka, to będzie świetnie wyglądać, nie? No przystałem na ten genialny pomysł, bo chciałem to zobaczyć po prostu, nie?
Wypracowałam sobie taką markę osoby, która robi ogólnie dziwne rzeczy i większość moich dziar jest dziwna w takim pozytywnym sensie, prawda, niepowtarzalna, ale ostatnia, która mi zapadła w pamięć, dziewczyna do mnie przyszła, w ogóle to był jej pierwszy tatuaż i powiedziała, wiesz co, chciałabym mieć chomika latającego w kosmosie na butelce keczupu, na co po prostu dla mnie to było wow, tak, robimy to w ogóle, wchodzimy. No jest to chyba moja ulubiona dziara z takich dość nietypowych. <laughs>
Ja już bardzo długo dziaram, nie? Może nie, niekoniecznie dobrze od dawna, ale od dawna, <laughs> nie? Na przełomie tych wszystkich lat, bo pierwszy tatuaż zrobiłem już siedemnaście lat temu, tych ludzi zdarzyło mi się mnóstwo. Raz miałem kiedyś gościa, któremu robiłem takiego wielkiego tribala na żebrach. To jeszcze te czasy były. I on nagle w trakcie wypełniania tego tribala mówi do mnie, że on nie ma gotówki, że on mi przyniesie pieniądze jutro. Jest ryzyko i co teraz zrobić? Nie myśląc długo, wydzierałem mu takiego k***a gdzieś tutaj na żebrach, takim magnumsem. I powiedziałem mu: stary, jak mi przyniesiesz hajs jutro, no to możemy to zakryć, nie będzie problemu, nie będzie śladu po tym. A jak mi nie przyniesiesz, to będziesz latał z chujem pod pachą. I zgadnij, co się stało? Nie przyszedł. Nigdy, kurwa, już go więcej na oczy nie widziałem, stary. I teraz gdzieś w Polsce jest ziomek z połową tribala na żebrach i z k***em, kurwa, gdzieś tu. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. No, to to był jeden.
Kiedyś robiłem tatuaż nad łokciem Z tyłu ręki. To była zwykła prosta strzałka i prosta strzałka nie miała być prosta w momencie, kiedy ręka jest normalnie luźna, tylko w momencie, kiedy ten ktoś rękę sobie wyginał do siebie. Wtedy dla niego miała być strzałka prosta. Jak miał rękę normalnie luźno, ona miała być, mogła być krzywo. Odbijaliśmy kalkę dosyć sporo, żeby osiągnąć taki efekt, po czym już po zrobieniu on mi powiedział, że w sumie to on chciał pod łokciem, a nie nad łokciem, tylko nie zorientował się w trakcie odbijania kalki. Hmm.
Kiedyś mi się wydawało, że dziwną dziarą, którą chciał, żebym zrobił mu klient, to jest krewetka grająca na saksofonie, ale okazało się, że to jest jakiś motyw chyba ze SpongeBoba i, i potem gdzieś wrzuciłem jakiś film na YouTube czy na Instagrama, że słuchajcie, ale miałem szalonego klienta, chciał krewetkę grającą na saksofonie. Wszyscy mówili, to jest motyw z bajki, nie znasz się, więc jakby nie wiem już. <laughs> To była w ogóle dziwna historia, bo miałem klienta, który chciał wytatuować sobie pająka na penisie. Nie wiem, dlaczego chciał pająka na penisie i tak pomyślałem sobie, dobra, potraktuję gościa zupełnie poważnie, no nie będę się z tego śmiać, ani, ani i tak dalej, zrobię mu normalną wycenę i tak dalej. No i skończyło się tak, że no wyceniłem mu tam mniej więcej, ile może to kosztować. I tak sobie rozmawialiśmy, on mówi, w końcu do mnie pisze, że no dobra, to ja ci może wyślę zdjęcie skóry, żebyś wiedział, na czym będziesz tatuować. Ja mówię, nie stary, jakby ogólnie nie ma takiej praktyki w studiu tatuażu, że nie musisz wysyłać zdjęcia skóry, miejsca. I po prostu mi się wydaje, że ten koleś bardzo chciał wysłać mi po prostu nudesa i, i, i mimo tego, że powiedziałem mu, że nie trzeba, to i tak wysłał mi chyba z dziesięć zdjęć, po czym powiedział, że jednak nie przyjdzie. No i tak się skończyła ta <laughs> historia, więc to może nie był najdziwniejszy pomysł na tatuaż, ale, ale jedna z dziwnych historii, jeżeli chodzi o rozmowy z klientami.
Potem w Amsterdamie, tak na szybko tylko, co mi się przypominają, takie najbardziej hardkorowe akcje klienci, to dziarałem taką prostytutkę. Amsterdam, Red Light. Przychodziła tak do mnie taka prostytutka się dziarać. Poza tą parą, która chciała sobie wydzierać odbyty, to naprawdę mało rzeczy mnie rusza. Ale ona to, powiem ci, mnie onieśmielała, nie? Ona przychodziła bez bielizny w ogóle, ja ją, ja robiłem tatuaże na udach od wewnętrznej strony. No cały czas robiła jakieś takie, wiesz, sugestie, komentarze a propos swojej punani, czy jej się, czy mi się jej punani podoba. Ja nie wiedziałem, jak się mam zachować, nie? Powiem, powiem szczerze, że no robiłem ten tatuaż tak, no jak, jak koń z klapkami, nie? Trochę taki się czułem, mówię, kur... no przecież ja tak się zachowuję, mówię, no niemożliwe, nie? Ale mówię, no niemożliwe, żeby ona się tak w ogóle zachowywała. A najlepsze z tego wszystkiego jest to, że jej facet stał zaraz za mną i to wszystko widział i tak po prostu został. Mi się wydaje, że to był jej jakiś sugar daddy w ogóle, nie? Chyba stał tam za mną i się tasował, ale ja już tego nie chcę wiedzieć, nie?
Nie słyszałeś takiego cichego?
<laughs> Na szczęście nie. Może nie chciałem, wiesz?
Dziwna, nie dziwna. No można powiedzieć, że zwykły krzyż, co nie? Przyszła raz do mnie taka klientka, która chciała bardzo krzyż. Spoko, fajnie, mówię, no git. Bardzo klienci się upierają, że chcą widzieć ten krzyż w swoją stronę. Tylko że jak odwrócą, jak opuszczą już rękę i na przykład robią sobie na nadgarstku, no to ten krzyż jednak wychodzi do góry nogami, więc kiepskie, no. E, bo to jest odwrócony krzyż. A ja mówiłem, że będzie odwrócony. Ale takich dziwniejszych dziar, Poprawiałem kropki yy, byłego więźnia. To było ciekawe doświadczenie. <laughs> Nie wiem, czemu ktoś chciał sobie to poprawiać, no ale okej.
Miał charakterek, je... nie charakter, miał charakterek, ale bardzo go lubię dzisiaj, naprawdę, no naprawdę super. No jak już nie było go u mnie jakiś czas, a on tak, tak wiesz, tak co dwa lata nagle się pojawia znikąd, nie? Tak, wyskakuje, no. To nie jest najdziwniejsze, ale robiłem dużo takich, takich, kurde, no dla mnie specyficznych, nie, nie, przy, nie przytoczę ich, ale nigdy nie zapomnę, jak przyszła do mnie, no za przeproszeniem, taki dobry lachon przyszedł, nie? Bo ona chciała napis Barbie, nie wiedziała gdzie, ja mówię, zrób se na dupie. To mówię, no to dawaj, lecimy, nie? I oczywiście się zgodziła. To nie był kur... napisik Barbie. I zrobiliśmy tak, jak wygooglujecie sobie Barbie yy, napis, to wiecie, jak on wygląda. No i taki różowy, wiesz, Barbie, wiesz, na, taki, na takim, wiesz, półdupku konkretnym, nie? Pasowało jej. Pasowało.
No ja mam bardzo dużo takich klientów, bo wiesz, ja mam taką politykę, że u mnie każdy jest jakby trochę moim ziomkiem, więc no i tak się też zdarza, tak? Cześć na cyckach, jakieś spalaj na ręku, na dupie, a klienci, którzy zapadli mi w pamięć, no to ja mam takiego wariata, który przychodzi do mnie co tydzień i został moim osobistym kucharzem, jest to mój dobry przyjaciel. Generalnie typa to myślałem, że nie będę lubił, tak? Bo przyszedł, wymyśla, co on tu wymyśla, wiesz, co on chce w ogóle, weź, idź stąd, nie? A na dzień dzisiejszy co tydzień się dziaram z nim, więc chodził dwa miesiące, tydzień, po, każdy poniedziałek, no i w tym momencie byłem z nim już na wakacjach, no jest to taki nasz dobry kumpel się okazało, wiesz. Tak, a zaczęło się od jego serniczka, który nam dał, słuchaj, dał nam serniczek i było love forever.
Inna taka akcja była też taka dziwna, z takim hardkorowym klientem właśnie, też w Holandii, w tym samym studio, w tym szklanym boksie. Robiłem gościowi paski, jak niektórzy mają tutaj takie paski wydzierane, nie? Robiłem gościowi pasek tu, nie? Całą rękę już miał w paski, wiesz, takie grubsze, jakieś węższe, cieńsze, bliżej, dalej, cała ręka w paski. To był w ogóle ostatni raz, kiedy mm, ciekawiło mnie kto, co i dlaczego sobie to robi akurat. I właśnie ostatni raz, dlaczego? Bo go zapytałem i mówię, no mm, widzę, że to całą rękę masz te paski. Mówię, co to dla ciebie znaczą te paski? Ja i mój mąż uwielbiamy seks analny i uwielbiamy fisting. I za każdym razem, jak mu wsadzę rękę głębiej do dupy, to idę sobie to wydziarać, nie? I ja normalnie myślałem, że się k***a wyjebie, bo mu robiłem, ej, kreskę, k***a, no wyżej się nie dało chyba, no gdzieś tu pod pachą, nie? Tak wiecie, jak masz te krótkie koszulki, no to tu, no. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie mogłem w to uwierzyć, że tak się w ogóle da. Mówię, no gościu przecież jaja se ze mnie robi, nie? Przecież nie wiem w ogóle po co. Poszedłem do domu potem po sesji i sprawdziłem, czy tak się faktycznie da i kur... polecam, ale da, da się, no. Nie sprawdzajcie tego, nie? Nie sprawdzajcie tego.
Mam klienta, który y, lubi bardzo chyba motywy takie galaktyczne. Dla mnie to był trochę dziwny pomysł, że facet chce sobie wykonać takie coś, ale jest to duży projekt skrzydeł właśnie z taką galaktyczną akwarelą, róż, fiolet, niebieski, gwiazdki, w ogóle projekt fajny, tylko no, no tak Jak powiedziałam w studiu, że to dla faceta, bo taka wielka kalka, no to tak trochę zdziwieni byli. <laughs>
Najdziwniejszy tatuaż to na pewno, znaczy on nie był jakiś straszny, był mega fajny i w ogóle mega fajna dziewczyna, pozdrawiam. Projekt kiedyś zrobiłam tak po prostu, bo tak mówię, a sobie wrzucę, nawet nie pomyślałam, że ktoś może to wziąć. I to był leniwiec siedzący na lamie, y, która miała udawać konia i zamiast miecza trzymał po prostu takiego długiego kaktusa w doniczce. Tak sobie wrzuciłam i, i co? I od razu się sprzedał. W ogóle przyszła dziewczyna, która w ogóle miała jakąś obsesję na punkcie leniwców. Nawet pluszaka przyniosła leniwca ze sobą, więc w ogóle to była bardzo fajna, fajna sytuacja. Najbardziej mi się wydaje, że zapadają w pamięć ci najgorsi klienci. Na przykład przez swoje <laughs> marudzenie często miałam taką dziewczynę, która po prostu nie dawała mi spokoju od początku do końca. Pamiętam, że jak ją tatuowałam, powiedziałam jej, że to będzie mniej więcej trzy godziny trwało. Po czym e, tatuaż trwał już dwadzieścia minut i ona robiła tylko tak, patrzyła na zegarek, patrzyła na rękę, patrzyła na zegarek i patrzyła na rękę i robiła tak po prostu cały czas do końca sesji. Chyba ją najbardziej do tej pory zapamiętałam. Był taki jeden chłopak, na, na samym początku mniej więcej. To było z jakieś cztery lata temu i pamiętam to do tej pory, bo zaczęłam mu robić tatuaż. Robiłam go na wewnętrznej części ramienia, czyli no takie dość bolesne miejsce. I on tak: mnie żaden tatuaż nigdy nie bolał, ja w ogóle nigdy nie płakałem, w ogóle jestem super, zajebisty i w ogóle. I zaczęłam sobie tatuować, zrobiłam kontur. Dopiero co zaczęłam cieniować, on tam siedział cały czas w telefonie i nagle dzwoni do niego telefon, odbiera. Coś tam, o kurczę, ale serio, no dobra. I tak mówię, oho, już na pewno coś się, coś się wydarzyło. Wiesz co, zadzwoniła moja narzeczona, że muszę iść e, pomóc mojemu teściowi. I tak jak sobie poszedł, tak już od tamtej pory nigdy go w życiu nie widziałam. Taki był kozak.
Najdziwniejsza dziara, jednocześnie mój największy burak w życiu. <laughs> Nazwałem to szczupakabra. To były moje początki i mój ziomeczek jest zapalonym wędkarzem, <laughs> stary. No i pomyślał, że chciałby k***a, szczupaka, stary. No to stary, robimy to, nie? No realizmu tam nie za bardzo, nie? Mówię, nie, tam pierdolisz, będzie dobrze. Wysłał mi tam zdjęcie, nie? No to zrobimy. No i to, to w sumie wyszło jaka, jako, jako moja najdziwniejsza dziara, jednocześnie będąc moim największym burakiem przy okazji. Ale jestem z niego dumny i dalej mam to w telefonie, stary. I parę osób widziało. Niektórzy nawet <laughs> powiedzieli, stary, że myśleli, że będzie gorzej. Nie wiem, gdzie mają <laughs> oczy ci ludzie, stary, ale było naprawdę tragicznie, nie? No ale właściciel jest dumny, ja jestem dumny, oboje mamy coś wyjątkowego.
A jakiś czas temu dziwnym było dla mnie to, jak wytatuowałam lasce nastoletniej, <laughs> nieletniej, X D na pośladku i to był jej jedyny tatuaż, ale no rzeczywistość mocno definiuje pojęcie dziwne i w tym momencie raczej by mnie to nie zaskoczyło, <laughs> więc nadal czekam na swojego dziwnego klienta. Mam nadzieję, że w końcu jakiś się trafi, żeby było ciekawiej.
Przypominam sobie jedną osobę, Albo właściwie sytuację, która była dość dziwna, bo, bo jakby poszczególne rzeczy może nie były jakieś super dziwne, ale wszystko do kupy. Przyszedł gość na pierwszy tatuaż, na oko około pięćdziesiąt lat i zażyczył sobie tribala na szyi. No i okej, zrobiłem mu tego tribala na szyi, po czym zapłaciła za niego kobieta, która myślała, że była jego partnerką, a on ją przedstawił jako swoją ciocię. To mi się wydało trochę dziwne.
To jest bardzo ciekawe, kiedy tatuję niektórych mężczyzn i pytam się ich o coś. To jest bardzo ważne pytanie na zasadzie: ej, cześć, dodaj coś do tego tatuażu, mogę dorysować coś do kalki. I ja się tak pytam, może dodam tutaj coś. Eee, e, coś mówiłaś? Staram się być profesjonalna, ale jeżeli ktoś naprawdę uderza do mnie w trakcie sesji, a zdarzają się takie sytuacje i nie, nie tylko faceci, zdarzają się takie dziewczyny, to robi mi się dziwnie, bo nie stajecie się już dla mnie wtedy tylko płótnem. To kiedyś Baton wspominał o ludziach rozbierających się do sesji. Ja też miałam kiedyś taką sytuację, że powiedziałam kolesiowi, ej, słuchaj, bo będziemy robić, nie wiem, na łydce i mówię, mógłbyś podciągnąć nogawkę? On się rozebrał tak bardzo. Poczułam się dość niezręcznie, widząc go w takich tidy whities. Takie zapadające mi sytuacje w pamięć to klientka, która tak bardzo wierciła się w trakcie sesji, że leżanka złożyła się pod nią i spadła na podłogę. Autentycznie. Popłakała się. Współczuję jej bardzo. Wyobraź sobie, jak bardzo musiała się wiercić, że ona się tak złożyła. I koniec, ona leży na ziemi, ja tak siedzę i...
Co jest nie tak?
Za dobrze jest.
No za dobrze jest, wszystko jest dobrze. Kurwa, jest dobrze. Jezu, dzwonimy na policję, jest dobrze. <laughs>
Jaja mocy woja już znamy.
Yeah. Tak, zatem z tego miejsca pozdrawiam Jaja Mocywoja oraz Kubę, który je nosi z dumą i z uśmiechem pewnie na twarzy za każdym razem i z uśmiechem na twarzy wszystkich ludzi, którzy je widzieli. Ostatnio mi nieco troszkę zeszła faza na pojebane projekty, może dlatego, że też się życiowo jakoś tak troszkę odmuliłem, ale tak, z wielką chęcią zrobić coś pojebanego. Mam chyba jeszcze jakiegoś za- zapisanego jakiegoś Jezusa jako pejotla, czy jakiegoś reptilianina na deskorolce, czy nie wiem, coś. Naprawdę, z wielką chęcią zrobiłbym coś bardzo pojebanego. Niestety ostatnio nie mam klientów, którzy robią takie stricte pojebane w skali dziesięć na dziesięć, gdzie sześć to są jaja mocy woja, jeden to jest kopciuszek yy, bzykany przez siedem krasnoludków, czy odwrotnie, ale tak, chciałbym zrobić coś bardzo chorego, nie? No na razie mam takie, takie może dwójka, trójka, coś takiego.
To ciężkie pytanie. Tak jakby uważał, że nie ma dziwnych tatuaży. Każdy ma jakiś oryginalny swój pomysł. O nie, pamiętam, pamiętam. Znaczy to nie był mój klient, w sumie to było tylko zapytanie do studia, ale napisał pan, który stwierdził, że przyjeżdża do Polski i chce zrobić sobie w tym czasie tatuaż i chciał sobie wytatuować motylka, tylko motylek miał być w dosyć dziwnym miejscu, bo miał być między pośladkami a jajami. Więc jakby Nikt się nie podjął tego wyzwania, ale to, to było coś, czego nie wiem, czy ktoś by zrobił.
Czyli skrzydła.
No tak bardziej na tym takim pasie startowym, nie? Tak o, od jaj do pośladów. Tam nie drążyliśmy mocno tematu, ale... <laughs>
Głosujcie w komentarzach, która historia jest według was najlepsza z tych wszystkich. Ja mam już w głowie swoje tak dwie, trzy ulubione z tego zestawu, ale nie chcę wam nic sugerować, chociaż przyznam się szczerze, kiedy to montowałem, to <laughs> naprawdę parę razy nie mogłem wyrobić i musiałem odejść od kompa na chwilkę, żeby się uspokoić. Wbijajcie też na mojego Instagrama, na mojego Face'a, do naszej grupy Dziaratorni, gdzie możecie pytać o praktycznie wszystko, co związane z tatuażem. I ponownie podziękowania dla moich wspaniałych patronów, którzy dokładają się co miesiąc do rozwoju mojego kanału. I ponownie, jeśli i wy myślicie, że robię dobrą robotę, jeśli chcecie, żeby te filmy wyglądały lepiej, były ładniejsze, było więcej ciekawych formatów, to możecie mi w tym pomóc. Link do mojego Patronite'a znajdziecie w pierwszym przypiętym komentarzu pod tym filmem. No i klasycznie, to już tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejny piątek o siedemnastej trzydzieści. Siema!